Halo, halo! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Teamfight Tactics na telefonie. To będzie ciekawa przygoda, moi drodzy. Siema, witam was znowu w dużej rozdzielczości, gdyż, gdyż mogłem to nagrać w, w zwykłym, takim Full H D, ale, ale mój telefon wspiera o wiele, o wiele, o wiele więcej, dlatego też witam was tutaj taki kwadrat R O M. Za chwilę na tamtym ekranie nie będzie już czarnych, po bokach nie będzie już czarnych pasków, a będą tylko dobre ramki T F T. Także jestem już tutaj, moi drodzy, przy T F T, tak naprawdę nie jestem przy T F T. Ogólnie stała się bardzo niedobra rzecz. Nagrałem ten film już, było fajnie, było spoko. Wrzucam sobie go do programu, a tu takiego wała. E, więc nagram ten film po prostu jeszcze raz, żeby cokolwiek mieć. Ja tym razem użyję po prostu zewnętrznego programu do nagrywania, a nie wbudowanego. Niestety da się nim nagrywać, ale jak gracie w coś w pionie, bo jeżeli obrócicie ekran, to wam się wszystko zepsuje. Dlaczego się zepsuje? Najprawdopodobniej dlatego, że na przykład jak jest tutaj taki ekran, jest on niestandardowo długi, czyli nie są szesnaście na dziewięć, tylko jest chyba siedemnaście na dziewięć albo szesnaście na dziewięć i pół. Któraś z tych dwóch opcji, to niestety jak sobie włączę Teamfight Tactics um, normalnie, to mi się zkrzani i będzie jednym wielkim paskiem. Um, przejdę od nowa samouczek, lubię ten tryb, fajnie mi się go gra. Um, myślę, że jak przejdę go jeszcze raz, będę nim coraz lepszy. Znalazłem fajny błąd, który zobaczę, jak zaprezentuję tutaj. Jeśli chodzi o Teamfight Tactics, to mam pro-, pobrane z tego A P K z How to Play, a tych słuchawek kompletnie nie potrzebuję. Mam A P K pobrane, nie, nie dostałem się niestety na próbne testy. No, co ja mogę wam powiedzieć? No, lipa jest, jestem pingu. E, ogólnie tak, gra nam każe składać ognistych, nie? Bo wiecie, ogniści, dużo obrażeń, obrażenia składajcie w tej grze. E, zazwyczaj tak się nie gra oczywiście, ale no tak mi polecają, no to już wezmę tego wirusa. E, oczywiście samouczek jest z botami, w ogóle świetnie działa wszystko klikanie tutaj. E, nie mam włączonego przechwytywania, gdzie klikam palcem, ale to będzie, myślę, widać. Dobra, chłopie, dam ci gdzieś tutaj, żebyś szybko mi to zbił. Chyba powinienem mieć range na dwa. Dobra, zobaczę, jak to wyjdzie. No i tak to się zdarzyło, że muszę grać jeszcze, jeszcze jeden raz. Um, ogólnie, jak widzicie, jest troszeczkę czarnego, to już chyba mówiłem przed, albo nie wiem. Miałem zacząć montować, ale niestety gram jeszcze raz. Nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie będzie dobrze, żebym to pokazywał, że gram. Um, Standardowo jest to samo z tego co widzę. Tego trzeba użyć, żeby się w ogóle samouczek wystartował. E, no. Otworzę, tak, poklikam sobie, fajnie będzie. I kontynuuję moją y, przygodę. No, właśnie. Nie ma dźwięku, dźwięk jest taki jak na standardowym Teamfight Tactics. Lobby się różni dźwiękiem, lobby ma strasznie, strasznie ładny dźwięk. Podoba mi się Varus, Diana, Kog, to są moje zakupy. I przez to, że mam takich trzech, to mogę, żeby szybko questa zaliczyć. A, no, tych wystawić, dobra. Już ich wystawiłem, trzech piekielnych, tak, gra nam, jak mówiłem, już każe iść budować się pod piekielnych. Ogólnie jeszcze w sumie może i bym tam to wrzucił po prostu w niższej rozdzielczości wideo, ale jeszcze mi się rozjechał troszeczkę dźwięki, nie było mi w niektórych momentach słychać. Więc zamiast dawać jakichś napisów, seriesów, podgłaśniać, cudować, nagram to na spokojnie jeszcze raz. Nic się nie stanie. Ogólnie zauważyłem, że śmiesznie jest, bo możemy sobie, jak już zrobimy relowanie, kupować dużo za dużo. Znaczy możemy wymaksować totalnie. I to jest bardzo, bardzo ciekawe. Ogólnie Talia nam rzuciła. Tutaj. No, dwie jednostki na drugim poziomie versus boty to jest naprawdę ciężka rzecz. Um, Podoba mi się tutaj, że mogę tak sobie rozwinąć albo po prostu pojedynczo przeklikiwać. Um, a i właśnie, to chcę wam pokazać, co jest za błąd. Jak widzicie, kupuję teraz mnóstwo, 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 kupuję levela. I mam maksymalny level już w drugiej turze, bo niestety jest to zepsute. Dobra, kupię sobie wszystkie jednostki najmniejsze. Um, no i mogę sobie teraz wystawić tak naprawdę tyle, ile mi się wymarzy i czego chcę. No, że mam mało czempionów, wystawię po prostu tak. Chyba nic nie pominąłem, że mógłbym podać tego góry, to jest gór Malphite, tylko tak. No, więc ogólnie będę, mogę, mogę przez to szybciej samouczek skończyć, bo widzicie, zadaję o wiele, o wiele, o wiele więcej obrażeń. Mm, dużo więcej obrażeń. No i teraz mogę kupować. Aha, mam tak. Dobra, widzę, że takie same są czempiony, ale, ale jak ja sobie powykupuję... Okej, nie zawsze mogę sobie kupić tyle, ile chcę. Okej. Okej, dobra, spoko. Powykupywałem, poupgrade'owałem. No. Weszła mi chyba jeszcze automatyczna runda. Niedługo wejdzie mi ten element losowy. W ogóle mikrofon mam tutaj, mówię do ściany, mówię kompletnie źle do kierunkowego mikrofonu. No. Profesjona- profesjonalizm. Powinienem siedzieć tak i mówić, no fajnie, fajnie, fajne te tfty.
Przez to, że mam dużo H P, bo gra mnie do tego zmusiła. Muszę czekać. Ten napis mnie wkurza. To na, tego napisu nie da się wyłączyć. Patrzcie, napierdziela Muhama po całości, a on się nie chce wyłączyć, więc no to jest złe. Yy. Dobra, z tego co tu widzę, to wezmę Renię, żeby mi na drugi level weszła i nie zabierała aż tyle miejsca na ławce tej. Ym, oczywiście staram się jak najszybciej wszystkich wywalić, żeby to nie trwało jakoś super długo. Diana na drugim. Co ty możesz być z kim zamieniony? Z Talią. O, dobra, już weszło mi te lepsze, te lepsze mi weszły. To co? Od razu se walnę, nami se walnę, a co? Na bogato. Kindred może być. Potrzebujemy tego bohatera. E, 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 tego? Tego nie potrzebujemy? Ta gra nie jest za mądra ogólnie, zauważyłem. Master drzwi jest chyba dobry, ja mam nami, więc go wezmę. O. Były Anki. Zaraz będzie gra do Anek pchała. Spróbuję wbić coś w tego, jakąś złotą, jakąś złotą postać na wyższy poziom. Jak mam Infinity Role. Okej, nie mam roli tylko wtedy, kiedy jakby zaczyna się gierka. Okej. To już w miarę ogarnąłem. Dobra, wezmę te Anki, bo będzie ta gra potem nie wymagała, żebym wziął te Anki. Nie mogę sobie kupować. U, epicki bohater. O, mm, weź go wystaw. Mm. A jak go wystawię, to będę miał rundę, dobra, więc po prostu szukam sobie wyższych. Mm, Taric nie. Master. Nami, Master. Nie stać mnie, okej. Hmm, Mastera mi pokazuje, żebym wystawił. Dzięki, że mi ludzie potrafią pisać. W takich momentach, no i to jest Master. Zalokuję go chyba, że nie chcę piek... A nie, czekajcie, tu mam tą. Kogoś bym nie chciał stąd. Kogoś bym stąd nie chciał. Okej, i to będę mógł postawić tylko na Mastera w takim razie, bo sprzedałem brand. Nie mam branda, Jezu, na branda muszę to zrobić. Mhm.
Dajcie mi kupić mastera drzwi. Ankę sprzedam, kupię mastera. O, dobra, tak to też zadziała. Okej. Mam ograniczony czas? Mam, okej, dobra, to trochę pupa. Lux. No i co? I koniec? Coś tu, coś tu zablokowane mi się wydaje, że jest. A gdzie są moje itemy? Właśnie miałem dać na kogoś. Na Branda powinienem móc... Ale czekaj, bo Warusa daję. Na Branda mogę dać? Aha, nie mogę dać, ponieważ nie ma tego, którego mi gra przeznaczyła. Zbugowałem grę. Nieźle, nieźle. Pana podobnie coś mówiłem przed chwilą trochę pod nosem, więc mogłoby to troszeczkę źle... Źle być. To fajnie, że mogę jego obrażenia zobaczyć. Na normalnym T F T jeszcze tego nie można robić. Potrzebuję tych masterów czterech. A graczy zostało trzy rundy. Wszystkich piekielnych, dobra. Mm, no ja chcę piekielnego mastera. Emumu, wow. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj. Sprzedaję ich, żeby mieć więcej jakby możliwości jeszcze. Okej. Singed tutaj. Dwóch Zedów, wow. Mhm. Wow, cztery lux. O Jezu, dobra, tego Zeda wezmę i co? I nie mogę nic więcej zrobić. Okej, co się stało? Ostatnia runda będzie, dobra. Czyli jest szansa, że mi się nie trafi po prostu. Wow, to lux. Mm. Mm. To jest chyba ostatnia runda. No złoje chłopa jak nic, no on nie ma żadnej dwójki, nie? Mógłbym sprzedawać wszystko i grać pod tego mastera, ale no jest za mało po prostu czasu. Telefon się fajnie zaczyna grzać, jak gracie kolejną grę T F T i nagrywacie jednocześnie ekran.
Um, tap, zatapuję, aby kontynuować. Tap to continue, oczywiście. Ja już wyłączę to nagrywanko, jedenaście minut. O, i teraz mi się ładnie nagrało w tej rotacji. To mogę jeszcze pokazać i przejść do ekranu końcowego. Także dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Discorda i widzimy się już w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się i żółwik.